Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: uczeń nie przewyższa nauczycieli, ani sługa swego Pana. Wystarczy, że uczeń stanie się jak jego nauczyciel, a sługa jak jego pan. Jeżeli Belzebubem nazwali gospodarza, to tym bardziej jego domowników. Dlatego nie bójcie się ich, gdyż wszystko, co jest ukryte, będzie ujawnione, a o tym, co tajemne, wszyscy się dowiedzą. To, co wam mówię w ciemności, opowiadajcie w świetle, a co słyszycie na ucho, rozgłaszajcie publicznie. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, gdyż duszy zabić nie mogą. Bójcie się natomiast tego, który i ciało, i duszę może oddać na potępienie. Czyż nie sprzedaje się dwóch wróbli za drobną monetę, a jednak żaden z nich nie spadnie na ziemię wbrew woli waszego Ojca. Jeśli zaś chodzi o was, to nawet wasze włosy na głowie są wszystkie policzone. Nie bójcie się więc. Wy jesteście warci więcej niż wiele wróbli. Kto się przyzna do mnie przed ludźmi, do tego i ja się przyznam przed moim Ojcem, który jest w niebie. A jeśli ktoś się mnie wyprze przed ludźmi, tego i ja się wyprę przed moim Ojcem, który jest w niebie. Może tę refleksję nad tym dzisiejszym tekstem zacznijmy od y, tych ostatnich słów dzisiejszej Ewangelii, które mogą, tak sobie wyobrażam, zabrzmieć trochę tak, jakby Pan Jezus no jednak czasami stosował wobec nas jakąś zasadę odwetu. Skoro wy tak, to ja też tak. Jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. Wyprzecie się mnie, to i ja się wyprę was. Mogłoby to trochę tak wyglądać, gdyby nie całość tej dzisiejszej Ewangelii. Dla mnie cały ten fragment Ewangelii, który przed chwilą usłyszeliśmy, jest o tym, jak bardzo właśnie Pan Bóg przyznaje się do nas. Jak bardzo zależy Mu na, na więzi z nami, jak, jak istotna jest dla Niego więź z nami. Już nawet te pierwsze słowa, uczeń nie przewyższa nauczyciela ani sługa swego Pana.
Słowa, które nawiązują do tego, że tak samo jak mnie traktował, które no mówią o tym, że tak samo jak Pan Jezus jest traktowany, tak samo my, Jego uczniowie, będziemy, będziemy traktowani. Że nie będziemy jakoś traktowani lepiej, ale to się bierze właśnie z przynależności, to się bierze z tej więzi, z tej tożsamości naszej, którą jest właśnie przynależność do Pana Jezusa, bycie Jego uczniem, więź z Nim. Ta więź z Nim jest wpisana do tej naszej chrześcijańskiej tożsamości. Więc jeżeli ktoś z nas wyprze się Pana Jezusa, to po prostu odrzuci tę swoją tożsamość. Po prostu powie, że nie chce mieć z Jezusem nic wspólnego. I, i te słowa Pana Jezusa, że wtedy i ja wyprę się przed moim Ojcem tego człowieka, oznaczają po prostu, że On uszanuje naszą wolność, nasz wybór. Oczywiście dla mnie jest jasne, że tutaj Pan Jezus nie mówi o takiej sytuacji, że ktoś tam no trochę z braku poczucia jakiejś takiej pewności siebie, wiary w siebie, poczucia własnej wartości, po to, żeby nie być jakoś skrytykowanym, gdzieś tam no czasem, nie wiem, no, no nie przyzna się do swojej wiary, nie stanie, nie wiem, w obronie, nie wiem, księży, kościoła, czy nawet Pana Boga w jakimś tam środowisku, w czasie jakiejś rozmowy, albo że, nie wiem, przechodząc koło kościoła nie zrobi znaku krzyża, czy gdzieś tam na moment schowa jakiś krzyżyk, który ma powieszony na szyi, że to raczej to nie chodzi o takie, takie drobne, drobne rzeczy. Tutaj bardziej chodzi o takie zdeklarowanie się jasne, publiczne, że nie znam tego człowieka, nie znam Jezusa. A nawet, no bo pewnie jak teraz wypowiadam te słowa, to wszystkim nam przypominają się słowa świętego Piotra. Zobaczmy, jeżeli nawet nam się coś takiego przytrafi, żebyśmy jakoś tak bardzo jednoznacznie powiedzieli, ja w ogóle nie znam Chrystusa i ktoś będzie mówił, no ale jak to, przecież ja cię widziałem gdzieś tam w kościele i tak dalej, a, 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 a ja bym powiedział, no gdzie, to ci się wydawało, to nie byłem ja i tak dalej. To zobaczmy, że Pan Jezus na pewno postąpiłby, zachował się wobec mnie tak samo, jak się zachował wobec Piotra.
Popatrzyłby na mnie jednak z miłością mimo wszystko i czekałby, co dalej. Gdybym, gdybym zapłakał, tak jak Piotr, no to, to dla niego byłoby jasne, że, że to było takie potknięcie, że to była właśnie chwila słabości, że, że ja jeszcze no nie mam w sobie tyle mocy, żeby w każdej sytuacji zawsze się przyznać do Pana Jezusa. Także raczej Pan Jezus mówi o takim wyparciu się Go definitywnym, takim, że się Go wyparłem, Pan Jezus na mnie popatrzył z miłością, spojrzałem Mu w oczy i, i dalej mówię, no tak, wiesz, ja, ja już z Tobą nie chcę mieć nic wspólnego. Tak, tak, ja, ja, ja już nie chcę być Twoim uczniem. Że to raczej Pan Jezus mówi o, o takim radykalnym rzeczywiście zerwaniu z Nim. Także nie wymagajmy od siebie tego, że zawsze w każdej sytuacji będziemy się potrafili do Pana Jezusa przyznać, chociaż oczywiście, jeżeli nam się to uda, jeżeli będziemy potrafili zawsze się do Pana Jezusa przyznać, jeżeli nigdy nie będziemy udawać, że nie jesteśmy Jego uczniami, no to super, nie? To jeszcze lepiej. To, to jest przede wszystkim dla nas bardzo, bardzo ważna, dobra rzecz, dla nas samych. No warto, warto tak żyć, tak postępować, żeby się nigdy Pana Jezusa nie wyprzeć, nigdy nie powiedzieć, nie znam tego człowieka, nie jestem jego uczniem. Dlaczego to jest takie ważne? Dlaczego warto? Dlatego, że tak jak powiedziałem, tutaj mówimy o pewnej przynależności. Przynależności niezmiernie ważnej. Ta przynależność jest owocem śmierci Pana Jezusa, Jego męki i śmierci, no i zmartwychwstania oczywiście. A więc Pan Jezus zapłacił za to wielką cenę. I, i to jest przynależność, która niesie dla nas same korzyści. Owszem, czasem niesie jakąś ludzką niechęć, może nawet nienawiść, jakieś pomówienia, czy nawet nie, gdyby niosło ze sobą prześladowanie aż do śmierci, gdyby z tego powodu zabijano, chciano zabić, czy zabito po prostu nasze ciało, to, to właśnie dzięki tej tożsamości, tej, tej tożsamości, tej przynależności do Pana Jezusa, tożsamości, jaką jest bycie uczniem Pana Jezusa, Przez to ten, ten ktoś zabije tylko nasze ciało, a nie zabije duszy. Właśnie ta przynależność to jest, przynależność do Pana Jezusa to jest nasza dusza. Zresztą w ogóle, no właśnie mm, przynależność do kogokolwiek to jest, to jest nasza dusza. I teraz to jest to pytanie, czy, czy ta nasza dusza chcemy, żeby była wypełniona Panem Jezusem, właśnie relacją z Nim. Jeżeli będzie wypełniona, no to, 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 to same korzyści z tego będziemy mieli. To, to nawet jeżeli ktoś by nas z powodu Pana Jezusa, naszej wiary w Niego nas zabił, to i tak będziemy żyć wiecznie, a, a przecież i tak kiedyś umrzemy. Więc warto stawiać na to, co nam daje życie wieczne, a przynależność do Pana Jezusa, więź z Nim daje nam życie wieczne. Tak więc nie bójmy się, że jakoś Pan Jezus się na nas obrazi, odwróci od nas, jeżeli gdzieś tam się czasem potkniemy i nie przyznamy się do Niego, trochę lęk weźmie górę, ale rzeczywiście ceńmy sobie. Ceńmy sobie naszą przynależność do Pana Jezusa, naszą więź z Nim, bo rzeczywiście ta nasza więź z Panem Jezusem, przynależność do Niego mówi o tym, że wszystkie włosy nawet na naszej głowie są policzone przez Boga. Czyli że On się o nas niesamowicie troszczy, że skoro my do Niego przynależymy, to On się naprawdę o nas troszczy. I naprawdę, nawet jeśli spotka nas coś trudnego, to i tak wszystko dobrze się skończy.